Po rekonesansie mówił pan, że w tym roku zawodników czeka trudna trasa. Skąd taka opinia?
Przede wszystkim dojazdówka jest dużo dłuższa niż tradycyjnie, prawie 2000, ponad 2000 km i zmęczenie będzie tu grało istotną rolę.
No nic, no w Ekspresie nie było żadnych przypadków. No żeśmy zrobili.
I trasa, która się zaczyna we Francji, jedziemy tam prawie 700 km po Alpach, praktycznie po 30 godzinach już jazdy, na pewno da nam w kość.
Nie, ale no nie było tych tegorocznych, no setnego numeru nie mieliśmy.
I jest to już pana siódmy start w rajdzie. Co najbardziej pana przyciąga w tej imprezie?
No przede wszystkim jazda po drogach alpejskich, bardzo to lubię. W Polsce ścigałem się w górach, jestem wielokrotnym mistrzem Polski w wyścigach górskich.
Jureczku, przytrzymaj mi ten wózek jeszcze, ja zadzwonię, jak tylko ruszymy, bo muszę ogarnąć temat.
Lubię jeździć pod górę. A nauczyłem się również szybko jeździć z góry, także dajemy radę.
Polskę reprezentuje 8 załóg, w tym startują 3 Fiaty 125P. Co może pan powiedzieć o swoim egzemplarzu?
Mój egzemplarz jest z 72 roku, to jest cały czas ten sam samochód, którym jeździliśmy do tej pory. Jest silnikiem 1600, typowa wersja Monte Carlo.